Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie, bardzo blisko, może trochę za blisko, ale pomyślałam sobie, że dzisiaj może zrobimy razem makijaż.
Then Mum.
Jakoś ostatnio chce mi się bawić kolorami i w moim poprzednim wideo z zakupami z Primarka miałam taki dość kolorowy makijaż, który wstawiłam na Instagrama i wielu ludziom się podobał, więc pomyślałam, że może dzisiaj znowu zrobię coś kolorowego.
Then.
Z racji tego, że idzie lato i chyba dlatego mam taką ochotę na kolorowy makijaż, a poza tym z racji mojej obecnej sytuacji garderobianej, że tak się wyrażę, i wszechobecnego czarnego koloru, który nie jest, bądźmy szczerzy, kolorem letnim, to chyba dlatego tak jakoś chcę przemycić trochę koloru do mojego życia. Pomyślałam sobie, że wykorzystam paletkę Tammi, która jest chyba najbardziej kolorową paletką, jaką posiadam. Może tak ją Wam pokażę. To jest oczywiście folia z nazwami. Wiecie, że to jest no naprawdę niezwykle
Meow, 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 meow.
kolorowa paletka. I mam nadzieję może zrobić coś tutaj w tych niebieskościach, zieleniach może?
Page 54, page 54, page 50.
Niebieski z zielonym? Co wy na to? Pasowałoby? No, pokombinujemy. Robiłam żółcie i czerwień, znaczy robiłam te trzy kolory tutaj. Żółty, pomarańczowy i czerwony na ostatnim moim makijażu, w ostatnim moim makijażu. Natomiast tym razem myślę, że pójdę właśnie w niebieskości, zielenie, granaty. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kochani, nie mam podstawy, nie mam bazy, z tego względu, że to są bardzo intensywne cienie i ja wiem, że one się mają tendencję do sypania. Więc zrobię tylko korektor na powieki, zrobię oczy, a dopiero później wykończę cały makijaż. Ok? Zobaczcie, że będę tutaj sobie zerkać w bok.
You can't call
Mam nadzieję, że wszystko będziecie widzieli, że mi
but
nie wyjdzie nic z ostrości, bo ten aparat to jest po prostu...
Bling, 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 bling.
Jeszcze się nie nauczyłam go obsługiwać, chociaż dzisiaj coś tam pogrzebałam i mam nadzieję, że będzie pod względem koloru lepiej nagrywał. Chociaż może, no nie wiem, może to nie będzie dobre ustawienie, ale no zobaczymy. Zobaczymy. Ja i tak to, co ja widzę w podglądzie, to jest jedno, a to, co później jest na ekranie komputera, to jest zupełnie co innego, bo rozdzielczość komputera jest inna, rozdzielczość tutaj mojego podglądu w tym aparacie też jest nieco inna, więc
And run inside the river. My little really big on the
ustawienia na przykład jasności czy kolorów przedstawiają się zupełnie inaczej w podglądzie i zupełnie inaczej potem na moim laptopie. I często okazuje się, że to, co tutaj jest właśnie ok i jasność jest w porządku i kolory są intensywne, to potem na laptopie okazuje się, że było za jasno, jest prześwietlone i kolory nie są dobrze widoczne.
I can't see any numbers. I can't see any numbers.
Także nie wiem, zobaczymy. Korektor nałożony, nie wiem, chyba tyle mi wystarczy. Zacznę od średnio dużego pędzelka i od cienia, który nazywa się, już Wam mówię, Back Channel.
26.
Dziwna trochę nazwa, ale generalnie już Wam pokazuję, który to.
2,
Lusterko muszę zasłonić. Tutaj ten.
20.
Ten. O ten, ten. <laughs> O ten, ten. On jest taki, to jest taki turkusowy, powiedziałabym.
Great job.
I nałożę go tutaj w załamanie.
6 dollars.
One są naprawdę bardzo dobrze napigmentowane, te cienie, więc tak jakby nie trzeba,
I'm lucky, lucky crow.
to jest jedno dotknięcie i jeszcze go zazwyczaj
Lucky crow.
delikatnie strzepuję, żeby tutaj nie było za dużo.
6.
Nakładam go tak tutaj właśnie, rozcierając delikatnie powyżej. I teraz będę ten kolor budować.
Teraz z takim dużym, puchatym pędzelkiem wezmę żółty. Ten tutaj.
And something here.
I też dość delikatnie, to jest dość intensywny kolor, ale chcę tutaj rozetrzeć brzegi tego zielonego. No i nadać mu też troszeczkę takiej innej barwy.
I
Więc samą krawędź delikatnie, widzicie, nie mam tutaj dużo koloru na pędzelku, tylko po prostu delikatnie rozcieram. Kolor młody mi pomaga. To oczywiście przeszkadzać, a nie nic innego, żeby nie było wątpliwości. Ten kolor nazywa się Jouvet. Ja Wam wszystko tutaj pokażę na Isaac. Wstawię Wam tutaj oczywiście nazwy na ekranie, bo one są dość, dość dziwne, trzeba przyznać. Że tak jak widzicie, ten żółty, on tak po prostu jak się zmieszał z tym turkusowym, to się taki mniej żółty, a bardziej taki właśnie jasny, jasny limonkowy zrobił. A więc absolutnie nie przeszkadza. Teraz będziemy akcentować. Wracamy, może nie, może skorzystam z takiego płaskiego i postaram się właśnie tym pięknym, głębokim granatem, który nazywa się, już Wam mówię, tylko znajdę tą kartkę, navy, czyli granat po angielsku po prostu. Navy to granat. Nie wiem, czy to widzicie, jaki on ma pigment piękny. No ale zobaczymy, jak to będzie na oku oczywiście. Staram się tutaj tak lekko wyciągnąć ten kolor.
Teraz wracam do tego mniejszego pędzelka, którym nakładałam tą zieleń i delikatnie staram się ten niebieski rozetrzeć. Trochę przykryłam ten turkus, mi się wydaje. Całkiem niechcący zresztą. Isaac. I teraz troszkę chciałabym rozjaśnić wewnętrzny kącik, ponieważ chcę w wewnętrzny kącik nałożyć ten bardzo jasny limonkowy tutaj, który jest. To jest cień perłowy. On się nazywa Calypso. Jest przepiękny, ale myślę, że dużo ładniej będzie wyglądał, jeżeli wyczyszczę tutaj wewnętrzne kąciki, nałożę trochę korektora i na to nałożę właśnie ten cień. Tylko potrzebuję płaskiego pędzelka, który by mi to ładnie zrobił. Jakiegoś małego. Może ten się nada. O, taki mały. Zobaczymy, jak to. Dosłownie minimalną ilość korektora. Nie chcę, żeby to było takie odcięte cut crease, ani nic takiego. Zresztą ja nie umiem cut crease robić. Ja po prostu chcę tak odrobinkę oczyścić. Myślę, że tak będzie dobrze.
Uff. I teraz wyczyszczę ten płaski pędzelek, którym nakładałam navy, bo nie mam innego takiego, który byłby właśnie na tyle dobry. Więc wycieram pędzelek w serwetkę, tak ja zazwyczaj czyszczę moje pędzle. No i lecimy z tym limonkowym. Ja się boję. Teraz na to przejście tutaj jest taki przepiękny, naprawdę przepiękny. Zobaczcie, niebieski. I tak myślę sobie, żeby palcem go nałożyć. Ten kolor nazywa się Shortney. I tak
Reading.
no tutaj na to jakby połączenie tych dwóch. Delikatnie palcem.
8.
Kolor jest boski. Po prostu boski. Ok, wracam do pędzelka i do... Żeby tutaj rozetrzeć te granice delikatnie. Ten niebieski jest boski.
High school game
Nawet pięknie wyglądał tak na całej powiece. <laughs> Może nie na całej, ale na większości. I może wrócę do tego średniego pędzelka, bo tak trochę zaginął mi właśnie ten, który nakładałam na samym początku, tutaj ten taki turkusik. I może go o, tutaj tak delikatnie.
Rozcieram dość wysoko, bo ja mam opadającą powiekę, więc u mnie te cienie muszą być roztarte dość wysoko. I tym mega dużym, którym rozcierałam z żółtym, po prostu już bez niczego, sam cień na samej krawędzi, pod samym łukiem brwiowym.
O.
Dolnej powieki na razie robić nie będę, z tego względu, że muszę nałożyć podkład i tak dalej, i tak dalej, więc nie chcę sobie po prostu zepsuć. Także zrobię teraz całą resztę i wrócę do Was, jak już będę robić po prostu dolną powiekę, żebyście zobaczyli co i jak, ale myślę, że dorzucę czarną kreskę i wytuszuję rzęsy, zanim oczywiście do Was wrócę. <clears throat> A póki co tak się to wszystko prezentuje i zobaczymy się za chwilę. Jestem. I jak obiecałam, wracam do Was bez skończonej dolnej powieki. Pozostały makijaż jest już skończony, jak widzicie.
Zero.
Łącznie z ustami. Na ustach, gdybyście się zastanawiali, mam <laughs> połączenie kilku różnych produktów. Użyłam Avonowej matowej pomadki, tej Legend w kolorze Desire. Użyłam też konturówki z W7 Very Nude. Nie wiem, czy one jeszcze są dostępne. Ja kupiłam w zeszłym roku w The Range. I na sam środek, ponieważ nie do końca przekonywał mnie taki totalny mat mat tej pomadki Legendary, chociaż kolor wydaje mi się idealny, bo to jest taki ciepło, powiedziałabym, pomarańczowy w odcieniu, naturalny taki nudziak, ale chciałam troszeczkę dodać mu, że tak powiem, blasku, więc na sam środek ust nałożyłam High Gloss Lightweight Ultra Shine Lip Gloss z Primarka. I on jest w kolorze Nude Ambition. One chyba jeszcze w Primarku są, nie wiem tak do końca, ale wydaje mi się, że powinny jeszcze być. Więc teraz robimy dolną powiekę i Na dolną powiekę chcę przede wszystkim nałożyć ten granatowy w zewnętrznym kąciku, czyli ten navy. I takim płaskim, bardzo płaskim, tak jak nie wiem, czy widzicie. A może tak? <laughs> Nałożę najpierw navy, czyli ten granat, bardzo delikatnie oczywiście, od zewnętrznej strony.
So so much more to explore.
Patrzę na ten makijaż, to on się aż prosi o piękną taką
Numbers and everywhere, everywhere you look.
granatową kredkę, ale nie posiadam niestety.
There's some clock, bus, clock orders, the pages on the book.
Więc musimy zadowolić się cieniami.
There's so much more to explore.
Już sobie odkryję lusterko, będę tutaj tego lusterka używała, bo będzie mi wygodniej, tam to jest nieco daleko.
Because there's no more. Our numbers and science and because it's like
A na tutaj przód myślę, że dobrze będzie nałożyć właśnie ten limonkowy, który mam w wewnętrznej stronie, że tak powiem, oka.
There's so much more to explore. Much more to explore. Control.
Dam go nałożyć na odrobinę korektora albo bazy,
E.
bo wtedy byłby lepiej widoczny.
Is a piece here.
Taki jest ten, no powiedziałabym,
Is a piece here. Is a piece here. Is a piece, mommy. Is a piece.
ekstremalnie delikatny na dolnej powiece.
Is a piece here, mommy.
Na górnej powiece wygląda przepięknie.
I found 10 peas, mommy. I found 10 peas, mommy.
Yeah! Alright. O! Nie będziemy więcej kombinować. Jeszcze tylko nałożę... Gdzie ona mi tak uciekła? O!
So
Nałożę moją kredkę w kolorze takim neutralnym, naturalnym, beżowym. I trochę rozjaśnić oko.
Skinny card.
Stop. Go.
I nie będę więcej dotykać, bo za chwilę zacznę łzawić, już czuję.
What's the place?
Jeszcze mam tutaj wiatrak prosto w twarz wiejący mi, bo u nas w tym momencie jest 28 stopni dzisiaj w dzień i jest już południe i słońce daje, naprawdę daje się we znaki.
Tomato soup. I can't find any tomato soup. Got enough peas. Yeah. Peas.
I może troszeczkę wytuszuję dolne rzęsy i to będzie na tyle.
Peas of tin. Peas of tin. Peas of tin. Tin, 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 tin.
Makijaż skończony.
I need a trolley. I need a trolley. For trolley. For trolley. Trolley, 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 trolley. For shopping and peas. Got some pictures on the book. So you can get so much more to
Bardzo delikatnie. I naprawdę zaraz zacznę płakać. I to tyle, kochani. <laughs> Tuszu użyłam z Lovely Lash Extension Mascara. To jest dobry tusz. On się nie rozmazuje, ani się nie kruszy w ciągu dnia.
160, that is slow. Counting maybe 1, 2, 12, 2, 6,
Używam go już od jakiegoś czasu, więc mogę spokojnie powiedzieć. Natomiast nie daje aż tak spektakularnego efektu.
together. 2,
Jest bardzo dobry na dzień. Bardzo dobry. Szczoteczkę ma świetną, jak widzieliście, taką lekko wygiętą, co pozwala na najpierw nałożenie większej ilości tuszu, a potem ładne rozprowadzenie i podkręcenie.
20,
I faktycznie to robię, ja nie używam zalotki, a jak widzicie, rzęsy są uniesione, podkręcone, także na plus. Ale tutaj jest napisane, że pogrubia i wydłuża rzęsy. Wydłuża, może trochę tak, pogrubia, niekoniecznie, ale szczoteczka bardzo dobrze łapie rzęsy i bardzo dobrze je rozczesuje. Co jest na plus, bo ja nie lubię, jak moje rzęsy są posklejane. Zobaczcie mu na mole. I to tyle, jeśli chodzi o makijaż oczu i ogólnie makijaż twarzy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Tak to wszystko się prezentuje.
work.
Dajcie mi znać, co sądzicie na temat takich kolorów.
Stay in the water.
Czy podobają się Wam? Myślę, że może to nie jest tak do końca dzienny makijaż, natomiast ja bym tak wyszła. Czemu nie? Kolory są intensywne, paletka Tammi naprawdę jest warta uwagi. Mimo że jest to paletka, którą wydała bodajże już 2 lata temu, w 2018, to uważam, że to jest naprawdę świetna paletka, zwłaszcza dla osób początkujących, które nie chcą inwestować dużych pieniędzy w kolorową paletę, bo to jest bardzo kolorowa paleta, tak jak widzieliście, tam nie ma żadnych kolorów takich dziennych, takich beżowo, różowo, delikatnych, ani pastelowych. To jest zdecydowana tęcza kolorów zamknięta w pudełku. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną swój czas. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i mam nadzieję, zobaczymy się już całkiem niedługo w moim następnym wideo. Buziaki, pa, pa.